Łażę sobie trochę po parku. Nie jest las, to jest park. I ostatnio były ładne wichury i trochę się drzew poprzewracało. Jestem akurat na takiej alejce lipowej. I tutaj oczywiście wichura też dotknęła. I ta wichura była jakiś tydzień, półtorej temu. I oni zdążyli już dosyć ładnie sobie poradzić z tym, ze skutkami. I patrzcie, co tu znalazłem. Uhuhuhu. To jest lipowa kłoda wydrążona całkowicie w środku. Tutaj wydają się ścianki dosyć twarde nawet. Średnica wydrążonego to jest jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów. Sama kłoda ma ze sześćdziesiąt centymetrów długości. I naprawdę mnie kusi, żeby skontaktować się z zarządcą tego parku, bo wiem, kto nim jest i czy mogę to zabrać. Bo z tego by wyszła piękna barć. Trochę mała, ale na pokaz by się nadała. I nie wiem, co właśnie zrobić. To nie byłaby raczej barć takich wymiarów, że mógłbym tam pszczoły trzymać, ale żeby pokazać ludziom, na czym to polega, to czemu nie? Chyba będę kontaktował się z zarządcą. Ja wiem, że on się zgodzi, ale trzeba dla formalności. Zobaczcie, jakie to jest. No nie powiem. To jest piękne. Tam leży jeszcze kawałek taki rozłupany. Tu jest drugi kawałek. To jest w dwóch właśnie takich kawałkach i nie wiem, czy ich też bym nie dał rady złożyć. A i muszę się zastanowić. <laughs> Do zobaczenia kiedyś, może to dalej się pojawi, może nie, zobaczymy. Kawałek dalej dwie kolejne takie kłody. Tutaj nie do końca wydrążona, ale to już jest przepróchniałe. Tylko ona nie ma takiego cylindrycznego całkiem kształtu. Tutaj jest jeszcze taka, ona ma już ponad metr. I ona ma dosyć dużo jeszcze drewna. Ale też by się nadała. Tylko tego już raczej nie dam rady zabrać.